Witajcie, cześć. Zapraszam na kolejną kartę dnia na dzień 17 grudnia 2024. Standardowo jak zawsze karty tasujemy, przełożymy, potasujemy jeszcze raz. Zobaczymy, co ciekawego nam dzisiaj wyjdzie. Tak więc karta dnia na dzień 17 grudnia 2024 to będzie karta 3 monety. Karta Tarota 3 monety mówi tutaj głównie o aspekcie finansowym i zawodowym, a monety również wspominają o żywiole ziemi. Jeżeli się przyjrzycie, zobaczycie tutaj mężczyznę, rzemieślnika, który jest w pełni skupiony na swojej pracy, nie pozwala się rozproszyć jakimiś innymi czynnikami i w pełni tutaj poświęca się swoim obowiązkom. Karta ta mówi o tym, że dzisiaj będzie bardzo dobry dzień, abyśmy mogli uznać samych siebie jako kogoś za eksperta w dziedzinie, którym się tutaj właśnie zajmujemy, ale również karta rokuje pozytywne rezultaty naszego zaangażowania w naszą pracę. Dzisiaj będzie dobry dzień, abyśmy też docenili to, jakie są nasze kompetencje i jakie tutaj są nasze umiejętności, gdyż w oczach innych jak najbardziej zostało to zauważone. Tak więc dzisiaj doceńcie to, jakie posiadacie kwalifikacje, doceńcie to, jakie posiadacie umiejętności, ale również skupcie się na wszystkich szczegółach i wszystkich waszych zadaniach i nie pozwalajcie się rozproszyć. Wszystkiego dobrego i do następnego odcinka. Trzymajcie się, na razie.